Witam serdecznie, szanowni państwo. Ja bym poprosił, bo mamy dwa zdania, czy nawet trzy na temat tego, co się dzisiaj wydarzyło na sesji Rady Miejskiej Nadzwyczajnej zwołanej przez grupę radnych. To bym poprosił kolegę o przeczytanie uzasadnienia, natomiast jeszcze byśmy chcieli się wypowiedzieć, dwa słowa powiedzieć na temat tego, co się dzisiaj zdarzyło. Dziękuję.
Otóż zgodnie z artykułem dziewiętnastym ustawy o samorządzie gminnym Rada Gminy może odwołać przewodniczącego w głosowaniu tajnym, co też dzisiaj chcieliśmy uczynić. Uzasadniamy swój wniosek w sposób następujący. Przewodniczący Marcin Nieradka wielokrotnie dopuszczał się łamania prawa, nie zwołując na wniosek burmistrza, a także nas, grupy radnych, sesji, którą jest zobowiązany zwołać nie później niż siedem dni od złożenia wniosku. Składane wnioski przez burmistrza Nowogardu miały istotne znaczenie dla rozwoju i funkcjonowania naszej gminy i pomimo tego przewodniczący nie, nie uruchamiał tych sesji, nie pozwalał nam na statutowe podejmowanie działań. Całokształt działań prowadzonych przez Nieradkę pokazał, że on nienależycie spełnia swoje obowiązki. Reprezentuje jedynie interesy nieformalnej koalicji PiS z Nową. Burmistrz Nowogardu wielokrotnie składał wnioski o zwołanie sesji w trybie nadzwyczajnym, kiedy warunki wymagały zwołania takich sesji. Wnioski te były składane w, w październiku dwa razy, w listopadzie dwa razy, w grudniu i w styczniu. I aby podejmować decyzje na temat głównie inwestycji, należało podjąć w tym czasie uchwały dotyczące między innymi budowy oświetlenia solarnego na terenach wiejskich, budowa oświetlenia ścieżki wokół Jeziora Nowogardzkiego oraz rozbudowę ścieżki wokół Jeziora Nowogardzkiego na etapie leśnym. W tej sytuacji przewodniczący świadomie zwołał sesję, jednak celowo się nie pojawił na niej wraz z członkami swojej koalicji i w ten sposób sesja się nie odbyła i nie mogliśmy podjąć tych ważnych uchwał dla naszego społeczeństwa. W poprzednich okresach również nie stosował się do wykonywania swoich zadań. Nigdy nie, nie sprzyjał do podjęcia współpracy pomiędzy radnymi, a wręcz przeciwnie, prowadził, prowadząc sesję do jeszcze większych podziałów i spowodował brak właściwej atmosfery w Radzie, która skutkuje ociężałością prac, które tu próbujemy robić. Wielokrotnie bagatelizował konieczność zwoływania obrad, Właśnie w ten sposób świadomie łamiąc prawo. W sprawie przewodniczącego ma również zastrzeżenia wojewoda zachodniopomorski, który wielokrotnie upomina go o konieczności stosowania przepisów określonych w ustawie o samorządzie gminnym. Jednak przewodniczący Nieradka nic sobie z tego nie robi. Wydawać by się mogło, że wykorzystuje swoją przynależność do rządzącej partii. Mając na uwadze dobro gminy, chcieliśmy dzisiaj radnego Nieradkę odwołać z funkcji przewodniczącego. Jednak swoim postępowaniem także dzisiaj pokazał, nie dopuszczając do większej dyskusji, że niestety nie udało się go odwołać i koalic- koalicjanci PiSu z Nowej poparli jego kandydaturę. Będziemy w dalszym ciągu, myślę, dążyć do odwołania przewodniczy- obecnego przewodniczącego. Dziękuję.
To ja bym oddał głos koledze Rafińskiemu.
Pan przewodniczący na dzisiejszej sesji po raz kolejny udowodnił, że nie potrafi przestrzegać przepisów, że jak sam twierdzi, ma je w jednym paluszku, natomiast bardzo rzadko i z reguły wybiórczo je stosuje. Dzisiejsze prowadzenie obrad było po prostu żenujące, bo po raz pierwszy, jak długo jestem radnym, zdarzyło się tak, aby projekt uchwały nawet nie był w ogóle uzasadniony. Oprócz tego nie została nawet wszczęta dyskusja, czego nie pamiętają chyba najstarsi radni, aby kiedykolwiek w taki sposób przewodniczący prowadził obrady i to jest po prostu żenujące. Natomiast zachowanie pana przewodniczącego od samej początku objęcia przez niego tej funkcji jest po prostu niezgodne z prawem, wielokrotnie upominany przez organy nadzoru, również przez Regionalną Izbę Obrachunkową oraz to, co kolega mówił, przez Urząd Wojewody. Także jak najbardziej ten wniosek nasz wydaje nam się zasadny, ponieważ człowiek, który jest przewodniczącym Rady, powinien świecić przykładem i reprezentować wszystkich radnych, a nie tylko wybraną grupę i to jeszcze wybiórczo. Dziękuję.
Jacek?
No ja bym tylko chciał jeszcze dodać, że yy, poprzednik, znaczy yy, obecny przewodniczący, to w, ani klasą, ani stylem, ani kulturą nie dorównuje poprzednikowi, który miał wiedzę, yy, dużo serdeczności wobec wszystkich i był naprawdę prawdziwym y, przewodniczącym wszystkich radnych. A ten pan po prostu swoich, y, można powiedzieć, współtowarzyszy, no traktuje super, a do nas jest po prostu chamski i jest człowiekiem, który, z którym nie można się porozumieć.
Ja jakby kończąc, puentując te wypowiedzi moich kolegów, dziękuję za to wzmocnienie tej naszej dzisiaj tutaj, można powiedzieć kolokwialnie, ekipy do tej wypowiedzi. Natomiast chciałem jakby spuentować i powiedzieć, że będę apelował do moich koleżanek i kolegów, czyli do pana Jacka Wiernego, do pana Jurka Kubickiego, Do pana Jacka Jankowskiego, do Pawła Lembasa, do pana Rafińskiego, do Renaty Piwowarczyk i do pana Stanisława Saniuka. O co będę apelował? Będę, szanowni państwo, apelował o to, żeby napisali pismo do wojewody, jak ta sesja dzisiaj się odbyła. Sesja się odbyła dzisiaj ze złamaniem, z podstawowymi, ze złamaniem statutu. Tak? Jeżeli jest złamany statut, to uchwała, która została podjęta, jest uchwałą nieważną i będę apelował o to. Dlaczego jako szef klubu nie ma mnie tutaj? No ze względów zdrowotnych, po prostu izolacja COVID, to to jakby nie będziemy wchodzić w szczegóły. Jeszcze jedna rzecz, szanowni państwo, bo symptomatyczna jest jedna sprawa, a, a mianowicie taka, że jeżeli burmistrz miasta Nowogard składa wniosek o sesję, którą przewodniczący zwołuje i na którą nie przychodzi, grupa radnych składa wniosek o sesję, którą przewodniczący zwołuje, a na tę sesję nie przychodzi, a to są, a to są ważne uchwały, bo uchwały polegające na tym, czyli dokończenia ścieżki, czyli lamp solarnych na sołectwach, tak? Mamy informację, że radni to popierają, natomiast na sesję nie przychodzą. A symptomatyczne, szanowni państwo, jest to, że dzisiaj, i mówimy, że COVID i tak dalej, a symptomatyczne, szanowni państwo, jest to, że dzisiaj mamy punkt odwołanie i powołanie przewodniczącego Rady i tutaj COVID nikomu nie przeszkadza, czyli stawiamy się wszyscy, wszyscy razem głosujemy. To nie chodzi o to, że radni lewicy uczepili się osoby, która jest przewodniczącą, bo ja tak będę mówił. Nie, nie tędy droga. Mieliśmy przygotowane materiały, byliśmy przygotowani na dyskusję, żeby przedstawić właśnie materiały związane z tym, jak wojewoda, jakie pisma kieruje wojewoda do gminy, jakie pisma kieruje Regionalna Izba Obrachunkowa. No nie dane nam to było i dlatego tutaj jeszcze raz będę apelował do moich koleżanek i kolegów o jakby zaskarżenie tej uchwały do wojewody. No i stety, niestety znowu będziemy fundować mieszkańcom no, kolejne spotkanie związane z odwołaniem przewodniczącego Rady.
Matematyka jest nieugięta i w związku z powyższym bezwzględna większość ustawowa stwierdziła, że odrzuciła tą, ten projekt uchwały, ale uważam, że ten projekt uchwały nieprawidłowo został procedowany na tej sesji. To po pierwsze. Po drugie, dwa podstawowe akty prawne, ustawa o samorządzie gminnym i statut gminy, regulują przepisy dotyczące funkcjonowania tych organów i przewodniczący musi się trzymać tych przepisów. Natomiast w sytuacji, kiedy przewodniczący nie zwołuje sesji, nie przychodzi na sesję, sesja się nie odbywa, no myślę, że są podstawowe przepisy łamane, a to jest niezgodne z prawem. Myślę, że taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, bo to świadczy nie tylko o przewodniczącym, ale o całej Radzie. Wydaje mi się, że powinniśmy najpierw przestrzegać reguły gry, przepisy, a dopiero później ewentualnie rozmawiać na, na różne tematy.